Dzień dobry dla UPRTV, specjalnie dla Państwa. Pani Joanna i pan Andrzej Gwiazdowie przyjechali na wykład i spotkanie z mieszkańcami Wschowy. Dzięki temu spotkaniu możemy chwilę porozmawiać. Ja mam do Państwa pytanie. Państwo jako pionierzy związków zawodowych, wolnych związków zawodowych, w zasadzie całe życie Państwo poświęcili swoją młodość tutaj. Jak Państwo postrzegają owoce tej swojej pracy, zaangażowania dzisiaj właśnie? Czy coś zostało z tego?
W zasadzie można powiedzieć, że prawie nic, chociaż zaczyna się odradzać. Z tym, że akcje związkowe jakoś tak nieszczęśliwie dosyć dotyczą tylko pracowników budżetowych, natomiast nie dotyczą większości pracowników, którzy pracują w firmach prywatnych.
Czy Państwo sobie wyobrażają, że taki ruch społeczny, jaki miał miejsce w 80 roku, kiedy ponad 10 milionów ludzi, w zasadzie niezwiązanych ze związkami jako z pragnieniami tutaj związkowymi, ale pragnącymi powalenia tej komuny, tej szarości, tej drogi prowadzącej donikąd, tej solidarności prawdziwej ludzi. Czy taka solidarność w narodzie jeszcze u nas może kiedyś powstać?
To, co pan powiedział, to dotyczy jak gdyby, można powiedzieć, jednej części motywacji, którą kierowali się ludzie, którzy działali najpierw w wolnych związkach zawodowych, potem w Solidarności, bo drugą bardzo ważnym elementem zaangażowania, motywem zaangażowania była jednak chęć poprawy swoich warunków życia. No to reprezentowało to, czym była Solidarność, czyli związkiem zawodowym. I powstaje oczywiście pytanie, czy uda się doprowadzić znowu do takiej sytuacji, w której oba te elementy się zbiegną. To znaczy z jednej strony jakieś cele ogólniejsze, a z drugiej strony jakaś nadzieja na realizację interesów po prostu czysto materialnych. Tak bym.
Ale nie postrzegają Państwo, że obecnie znowuż wraca takie usytuowanie stron. My i oni.
Tak.
Wtedy było to bardzo wyraźne, w tej chwili to...
Tak, wyraźnie wraca. Wyraźnie wraca.
No to my i oni dawało właśnie tą niesłychaną jedność, która potem pękła, dlatego że jakby pierestrojka, rok 89, to co po nim nastąpiło, część tych, powiedzmy, aspiracji indywidualnych czysto zrealizowało. Na przykład mieliśmy koleżankę, która jej głównym celem i jej motywem przystąpienia do Solidarności było to, że ona chciała prowadzić szkołę prywatną. Ponieważ jej marzenie się zrealizowało, tą szkołę prywatną w tym naszym ustroju prowadzić można, ona ją prowadzi, więc jakby straciła zainteresowanie do dalszej działalności. Ale mnie się wydaje, że ja może użyję pewnego uogólnienia, że w erze globalizacji, czyli w tej erze, w której jakiś zupełnie anonimowy kapitał zainwestowany gdzieś tam na giełdach drenuje właściwie wszystko, drenuje budżety państw, budżety samorządów, kapitał zainwestowany w produkcję, kapitał zainwestowany w handel, we wszystkie, że tak powiem, dziedziny działalności gospodarczej, to powoduje, że właściwie znowu wszyscy znaleźliśmy się po jednej stronie. I tutaj ten znowu klasyczny podział na prawicę i lewicę jakby znowu zanika. Znowu się staje coś takiego, że wszyscy mamy jakiegoś takiego dosyć nieuchwytnego przeciwnika, którym jest jakaś nieopanowana chęć zysku wielkich, wielkich jakichś spółek akcyjnych.
Spotkałem się tutaj we Wschowie w ubiegłym roku z takim pytaniem, kto to jest ci oni, bo kiedyś to było jasne.
Kiedyś było jasne.
Czy teraz jest to jaśniejsze, czy...
Wydaje mi się, że nie. Prawdopodobnie jako oni postrzegani są raczej znaczy działacze polityczni.
Proszę mi powiedzieć, czy według Państwa duży wpływ na obecny stan w polityce i tego, co się dzieje w Polsce, ma fakt, że nie przeprowadzono lustracji?
No jest to wpływ decydujący, jak się okazuje. I to nawet myśmy nie sądzili, że do tego stopnia agenturą przeżarte są elity, wszelkie elity, nie tylko elity władzy. Elity w kulturze, elity w sporcie nawet, elity w środowiskach naukowych, elity w mediach.
Już nie mówiąc o mediach, prawda?
Po prostu to okazuje się, że po 56 roku, kiedy zlikwidowano tą taką krwawą bezpiekę, która tam, nie wiem, wyrywała paznokcie i tropiła przeciwników Związku Radzieckiego, SB właściwie zajęła się czymś w rodzaju kreacji życia, wszelkiego życia. Jeśli się okazuje, że oni byli w stanie wykreować naukowców, odpowiednio sterując stypendiami, wyjazdami zagranicznymi, publikacjami, byli w stanie wykreować biskupów. No to już w zasadzie,
To i związki zawodowe.
no to.
A związki zawodowe to mieli swoje, to nie <coughs> musieli ich specjalnie kreować, mieli CRDZ, które sprowadzały cebulę i kartofle, prawda?
Czy głosował pan na Wałęsę, jak były wybory na prezydenta?
Nie, no oczywiście, że.
Czy widzą Państwo jakąś przyszłość związaną z Unią Europejską, że to może być rozwiązanie? Bo takie indoktrynacja przez telewizor do ludzi skierowana mówi, że no w zasadzie Polacy nie potrafią, to tamci trochę lepiej.
Wie pan,
Wie pan, wydaje mi się, że nie, bo jeżeli mówić w ogóle o związkach zawodowych, no to związki zawodowe z samej jakby litery prawa są lewicą, prawda? Bronią interesów tych biedniejszych warstw, co nie znaczy, że będą bronić homoseksualistów i tak dalej. <laughs> Nie wiadomo, że ich nie lubią. Znaczy robotnicy. Ale na pewno przez cały czas lewica właśnie się miała tą bazę tych biednych warstw ludności. No a teraz jeżeli spojrzymy na Unię, Bukowski wydał taką książkę, w tej chwili nie pamiętam, nie grubą, Władimir Bukowski, rozmowy liderów różnych lewicy, socjalistów europejskich w okresie pierestrojki i ich rozmowy z Gorbaczowem, i ich wypowiedzi. I tam, gdzie chyba przywódca socjalistów włoskich zachwyca się pierestrojką, mówi: zostańcie tam do Gorbaczowa, czyli o nas, o Polsce, zostańcie tam. No więc wydaje mi się, że przy takiej jakby wsparciu to na Unię nie mamy co liczyć, musimy liczyć na siebie.
A czy zagrożenia, które mogą wpływać na Polskę od naszych sąsiadów, tych, którzy nas zaopatrują w energię, w nośniki?
Tych, co nas zaopatrują w nośniki. No wydaje mi się, że była Gruzja, na Ukrainie się wiadomo co szykuje, koalicja pomarańczowa jest rozbita, więc wiadomo, paszporty są wydawane, więc tam kary nie pomagają, prawda, to Ukraina broni się, ale wiadomo, że i nie wyjdzie. No a jeżeli tam przeskoczą, to zacznie się w Polsce. No to jest rzecz oczywista. Przykład Gruzji pokazał, że imperium nie zrezygnuje ze swoich posiadłości, a i z nowych myślę też, jak im będzie dobrze szło.